A, i przepraszam, że jestem nie w temacie, ale teraz będę nie w temacie nutki, ale przepraszam, że była taka... Ostatni film z Among Us był cztery miesiące temu, <clears throat> a później, a wczoraj nagrałem filmik, więc przepraszam za czteromiesięczną przerwę. Przepraszam was, w nagrodę będzie jakiś odcinek, a i w nagrodę właśnie tą, tą nutkę dam dzisiaj, bo to nie jest tak, że jakiś problem się stał, że nie mogę pierwszego kwietnia, tylko dzisiaj ją dam. W nagrodę za to, że nie było cztery miesiące. A jak nie dzisiaj, to jutro, bo dzisiaj mogą być malutkie problemy, bo sąsiad wierci i nie daje spokoju. No fuck. Jezus. Dobra. A tak serio to moja twarz. Mało osób wie, jak wygląda. Przecież na ostatnim filmiku niby pokazałem. Ale moja twarz wygląda tak. Nie, no dobra. Pokażę wam prawdziwą twarz. Pokazałem ją i, i tak. Pozdro, bo to jest zdjęcie. Moja twarz wygląda tak i to ja mówię, wszystko ruszam, ruszam. O fuck. Dobra, nieważne. Przepr- Dzisiaj muszę polecić filmik z... Nie, z Brawla nie, bo to jest kidowska gra, który by Brawla napisać w komie. Nie będę hejtował ani nic. Więc napiszcie. Na razie, cześć. Zostałeś? Serio? A, to dobrze, że zostałeś, bo teraz powiem wam jedno. Nutka może wlecieć nawet o... Na, o dwudziestej wleci nutka. Obiecuję wam to o dziewiętnastej albo o osiemnastej nawet. Za trzy godzinki może nawet nutka wlecieć, więc... Pozdro. Najkrócej oczywiście. Więc pozdro. Kiedy ja tą nutkę wrzucam? A! Zrobię teścik, czy ktoś podkradnie mi jedzenie z lodówki. Idę dać do lodówki telefon. Dobra. Biorę banana.
O, banan. Widziałem, że mój kolega zszedł z bananem i zobaczymy, czy z tym. Nara.